Oswoić lęk. Radzenie sobie z natrętnymi myślami. Część trzecia. Journaling. Prowadzenie dziennika może być potężnym narzędziem wspierającym radzenie sobie z lękiem. Oferuje ono uporządkowany sposób na wyrażanie i przetwarzanie emocji, organizowanie myśli i refleksję nad doświadczeniami. Prowadzenie dziennika może nam pomóc na kilka sposobów. Pisanie o swoich myślach i uczuciach może działać jak katarzis, pomagając uwolnić nagromadzone emocje i zmniejszyć ich nasilenie. Prowadzenie dziennika może również pomóc w porządkowaniu skomplikowanych emocji i myśli, czyniąc je bardziej zrozumiałymi. Pisząc o stresujących sytuacjach, możesz eksplorować różne perspektywy i potencjalne rozwiązania, co prowadzi do wzmocnienia umiejętności rozwiązywania problemów. Regularne prowadzenie dziennika zwiększa samoświadomość, pomagając rozpoznać wzorce w myślach, zachowaniach, a także zrozumieć, jakie sytuacje wyzwalają w nas określone emocje. Pisanie o swoich obawach może dać poczucie sprawczości i kontroli, zmniejszając lęk i budując poczucie równowagi. Prowadzenie dziennika może poprawiać nastrój, pozwalając skupić się na pozytywnych doświadczeniach i praktykowaniu wdzięczności. Refleksja nad przeszłymi doświadczeniami i sposobami radzenia sobie z nimi może wzmocnić umiejętność radzenia sobie w stresujących sytuacjach w przyszłości. Jak zacząć prowadzenie dziennika? Oto kilka przydatnych wskazówek. Po pierwsze, wybierz odpowiednią dla siebie formę. Zdecyduj, czy wolisz pisać w fizycznym notesie, czy używać urządzenia cyfrowego. Niektórzy ludzie znajdują przyjemność w odręcznym piśmie, podczas gdy inni wolą wygodę dziennika cyfrowego. Wybierając formę cyfrową, również masz wiele możliwości. Może to być zwykły edytor tekstu, prywatny blog czy specjalna aplikacja na telefon. Po drugie, wygospodaruj czas. Przeznacz określony czas każdego dnia na prowadzenie dziennika. Może to być poranek, możesz wówczas zastanowić się nad intencjami i priorytetami na nadchodzący dzień, lub wieczór, aby poddać refleksji minione wydarzenia. Po trzecie, stwórz przyjazne środowisko. Znajdź ciche, wygodne miejsce, gdzie nic nie będzie cię rozpraszało. Ten krok pomaga nam zbudować nawyk i poczucie bezpieczeństwa. Po czwarte, zacznij od pytania. Jeśli nie wiesz, od czego zacząć, możesz odpowiedzieć na kilka następujących pytań. Wokół czego krążą dziś moje myśli? Dlaczego? Jak się dzisiaj czułem i co wywołało te uczucia?
Za co jestem dziś wdzięczny? Jakie pozytywne rzeczy wydarzyły się dzisiaj? Po piąte, nie narzucaj sobie presji. Pozwól sobie pisać bez martwienia się o gramatykę, ortografię czy strukturę. Celem jest wyrażenie siebie, swobodne i szczere. Po szóste, poddawaj refleksji swoje wpisy. Od czasu do czasu przeglądaj wpisy w swoim dzienniku, aby zidentyfikować wzorce, schematy i postępy. Oto jak może wyglądać przykładowa sesja pisania dziennika, w której zajmiemy się stresującą sytuacją. Po pierwsze, napisz o konkretnym wydarzeniu lub sytuacji, która spowodowała u Ciebie stres. Uwzględnij szczegóły dotyczące tego, co się stało, kto był zaangażowany i gdzie miało to miejsce. Po drugie, opisz swoją emocjonalną reakcję na to wydarzenie. Jakie były Twoje odczucia fizyczne i emocjonalne? Jakie myśli pojawiały się w Twojej głowie? Po trzecie, zastanów się, dlaczego to wydarzenie było stresujące. Które konkretne aspekty były dla Ciebie najtrudniejsze? Czy istnieją ukryte obawy lub niepokoje przyczyniające się do Twojego stresu? Po czwarte, napisz o tym, jak zareagowałeś i co zrobiłeś. Jakie strategie radzenia sobie zastosowałeś? Czy były skuteczne? Czy mógłbyś zrobić to inaczej następnym razem? Po piąte, zakończ sesję, koncentrując się na pozytywnych aspektach. Napisz o wszelkich pozytywnych stronach lub lekcjach wyciągniętych z tej sytuacji. Wymień kilka rzeczy, za które jesteś wdzięczny, aby poszerzyć swoją perspektywę o pozytywne doświadczenie. Na koniec kilka wskazówek dotyczących konsekwentnego prowadzenia dziennika. Bądź cierpliwy. Może minąć trochę czasu, zanim zobaczysz korzyści z prowadzenia dziennika. Kluczem jest konsekwencja. Personalizuj swój dziennik. Spraw, aby Twój dziennik był bardziej osobisty, dodając rysunki, naklejki lub inne osobiste akcenty. Ustal realistyczne cele. Nie naciskaj na siebie, aby pisać długo lub wypełniać strony. Nawet kilka zdań dziennie może być pomocne. Bądź otwarty. Pozwól sobie na swobodną eksplorację i wyrażenie wszelkich emocji i myśli bez oceniania. Włączenie prowadzenia dziennika do codziennej rutyny może pomóc w wykształceniu wspierającego nawyku, który pozwala skuteczniej zarządzać stresem, zwiększa samoświadomość i wspiera Twoje zdrowie psychiczne. Powodzenia! Na kanale Pokój Spokój znajdziesz więcej materiałów z serii Oswoić lęk. Subskrybuj ten kanał i nie przegap kolejnego odcinka.